Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam właśnie nowy sezon piąty i pokażę wam, gdzie są wszystkie klucze w Nexusie i w świecie V I P. No a jak jesteście nowi, to możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Okej, więc chyba możemy zaczynać, więc na początku klikam sobie na pocztę, zobaczymy tam właśnie nowe wiadomości od BlockstarPlanet, co tam jest. Więc na początku to nowe nagrody Koła Fortuny, zobaczcie, co jest. Więc sobie właśnie dajemy nagrody. No i patrzcie w ogóle, co można stworzyć, jakąś piracką armatę, naprawdę to kozacko wygląda. Więc naprawdę jest też spoko, tutaj jakiś, nie wiem, to chyba jakiś małpiszonek, no w sensie, no małpiszonek, czyli małpa, czyli no, no chyba tak. I tutaj macie skrzynkę ze skarbu, to jest naprawdę spoko, z tego powodu, że po prostu to działa tak jak wagoniki, bo daje wam też kryształy, więc też jest to spoko. Tutaj macie jakiś chyba przedmiot dolny, jakiś taki piracki, nie? Piracki jakiś taki jest ten, jakie są te nagrody. No i tutaj macie taką w sumie broń. No i tak to w sumie wygląda. Naprawdę będzie można fajne skiny tworzyć do tych rzeczy. No i sobie właśnie zakręcę pierwszy raz. Tutaj macie właśnie takie etykiety. Tak te etykiety wyglądają. Proszę, dwadzieścia pięć! Jest, ale kozacko! Jeszcze raz sobie zakręcę. No i będzie masno fest. Dobra, kręcimy jeszcze raz. Już mam dwadzieścia pięć. O kurczaczki pieczone. Ja nie mogę, dwadzieścia pięć po raz drugi. O lol, jeszcze kupię sobie dziesięć. Albo dobra, pięć kupię, żeby nie marnować dużo kasy i będzie kozacko. Ej, ja... <laughs> Dobra, tutaj coś nie działa, bo kupuję i... i są jakieś po prostu lagi. Dobra, kupiłem chyba do sześćdziesięciu, więc jest spoko. Teraz wam pokażę właśnie kolejną wiadomość od BlockstarPlanet, co tam mamy. Tutaj witaj na Tropicalypso, tutaj nie będę tego czytał, bo to są same głupoty, więc nie ma po co to czytać. Po prostu tutaj jest pokazane, jak się tutaj po prostu znaleźliśmy, co się stanęło, no i tu się stanęło coś takiego. No i tam właśnie w Nexusie był taki statek kosmiczny, no i po prostu przyleciał tutaj na inną planetę, no i jesteśmy na Tropicalypso, normalnie jak widzicie to jest wszystko pokazane, no jest po prostu kozacko, tak ten właśnie świat wygląda. Pokażę wam szybko jeszcze od góry, no i zacznę wam w sumie pokazywać te wszystkie y, właśnie klucze. Ogólnie wam powiem, że nie wiem, gdzie jest czerwony klucz, ale <laughs> wiem, jak się dostać bez czerwonego klucza. Ja to wszystko umiem bugować, ziomeczki, więc na chillku zaraz wam pokażę. No i tak się to ogólnie prezentuje, po prostu taka mała wyspa. Tak to w sumie się wygląda, w miarę, w miarę spoko, nie jest to za duże. Pamiętam, jak tamten Nexus był taki ogromny, to jest takie w sumie małe. Wydaje mi się, że jest to spoko. Tylko jak na razie nie ma nowego pakietu, więc chyba Za niedługo dodadzą, pewnie może nawet jeszcze dzisiaj, ale aktualnie jeszcze nie ma, na razie jest ten właśnie stary. No i właśnie tak się to prezentuje. No a teraz wam będę już w sumie pokazywał chyba klucze, ale zapomniałem jeszcze o jednym, bo jak wejdziecie w tworzenie, to są nowe klocki, jest kawałek złomu. Kawałki złomu można znaleźć właśnie w statkach kosmicznych, które rozbiły się w wodzie, czyli w wodzie są statki kosmiczne. Drewno można właśnie też zdobyć. No, też pochodzi od rozbitych statków, są jeszcze te dewiany, no i można stworzyć klocek, cienki pręt, który możesz po prostu pomalować jak chcesz, naprawdę to też będzie spoko wyglądało. Tutaj taki właśnie klocek, prosta skrzynka, taka jakaś dziwna skrzynka, no i tutaj macie gruby pręt, tam macie cienki pręt, no i musicie zebrać dużo tych właśnie, tych śmieci z Nexusa, no po prostu musicie zbierać złom na BlockstarPlanet normalnie, złomowisko na BlockstarPlanet. No i są też jeszcze, pokażę wam, że nowe misje. Tutaj właśnie zrób pięć desek z drewna, poproś Blokbiorna o pomoc. Są to chyba jeszcze misje Zygi, coś takiego, więc można te misje robić, ale to w sumie mniej ważne. Teraz wam pokażę, gdzie są te wszystkie klucze, więc pierwszy klucz to wam pokażę, gdzie jest yy, niebieski. To niebieski jest, jak macie tutaj te wejście, gdzie jest parkour, bitwa, szybki czat, to macie tutaj taką, no chyba, nie wiem, to jest palma chyba, jo. No i tutaj skaczecie do góry, patrzcie, musicie tak skakać jak ja. I zaraz dostaniecie klucz. No easy, easy, dostałem niebieski klucz. No i mamy niebieski klucz. Teraz wam pokażę, gdzie jest zielony klucz. No i ogólnie są tylko trzy klucze. Ja wiem tylko o dwóch, bo poświęciłem chyba dwie godziny nad szukaniem kluczy w Nexusie i w świecie V I P, co nie? No i po prostu już mówię, dobra, nie będę szukał tego czerwonego, bo i tak się da tam dostać po prostu bez niego. No i jest spoko. No i mam teraz zielony klucz. No i teraz co musicie zrobić? Więc jak macie V I P a, to po prostu musicie mieć sto monet, żeby kupić disk. Jak nie macie V I P a, to wchodzicie sobie w stwórz, no i macie takie coś do stworzenia. Gadżet, skrzynka, disk. Po prostu sobie tę skrzynkę tworzycie, no i używacie, no i po prostu macie dyski, albo kogoś prosicie, żeby właśnie to dał. No i po prostu jak to dajecie, to macie już dysk, no i możecie po prostu sobie to stworzyć. Jeśli nie możecie tego stworzyć, to musicie uzbierać właśnie te rzeczy, że do stworzenia tego, do stworzenia tej skrzynki. No a jak już to macie, to też musicie mieć potkę pomniejszenia. No i teraz co robimy? Teraz co robimy? No to już wam w sumie pokazuję. Jak jest tutaj taka mm, różowa parasolka w Nexusie, to teraz idziecie tyłem, tak jak wam teraz pokazuję, w tą stronę. No i teraz będzie tutaj takie wejście, o, tutaj jest właśnie to wejście, no i tam są wszystkie właśnie bramy, no i tam właśnie jest ta tajemnica, już wam pokazuję. Czyli jesteśmy tutaj, gdzie są te wszystkie bramy, no i teraz co robimy? No teraz po prostu bugujemy, jak to ja zawsze robię w każdym w sumie sezonie. Znaczy no, ostatnio tak robię w każdym sezonie, bo mi się czasami nie chce szukać. No i to jest po prostu najszybszy sposób.
Ym, właśnie, żeby wziąć tajemnicę, więc już mam. No i teraz co robimy, to się ustawiamy, patrzcie, tak się chyba ustawiamy. Albo to inaczej się ustawiało, już zapomniałem troszeczkę, ziomeczki, ale zaraz się przypomnę. O, tak, tak się ustawiacie jak ja teraz, patrzcie, tak się ustawiacie. Co nie, o, dokładnie. No i prawie się udało, prawie się udało. Musicie to kilka razy próbować i się w końcu uda, ziomeczki. Mi się to udało, to wam się też uda, więc na chillku, na chillku. Tylko się chyba ustawiacie, mm, jakby to powiedzieć, tutaj? Chyba tak, chyba tak. O, idealnie chyba. Chyba idealnie, sprawdźmy to. No i jak widzicie, idealnie udało mi się. No i teraz niebieski, niebieską bramę już mam, zieloną bramę już mam. No jak widzicie, tutaj mam właśnie, yy, no tutaj mam po prostu tajemnicę, więc sobie ją bierzemy szybko. No i mamy tajemnicę. No i teraz po prostu idziemy do świata V I P. Okej, no i jestem właśnie w świecie V I P. Teraz to będzie właśnie trochę trudniej, bo niestety tutaj jest więcej tych y, po prostu bram, więcej po prostu trzeba kluczy znaleźć. No i też po, po prostu nie da się zbugować tych bram, więc też jest taki minus. Ale dobra. To na samym początku pokażę wam, gdzie jest niebieski klucz. To jak się respicie tutaj, jak macie V I P a, to po prostu idziecie w prawo, idziecie w prawo, no i tutaj będzie taka ośmiornica, taka no, jest tutaj taka ośmiornica. No i teraz jak widzicie, tutaj jest takie, no nie wiem, po prostu takie wejście tam. No to sobie tam właśnie wchodzę, patrzcie, wchodzę sobie tutaj, no i patrzcie, co tam będzie. Tutaj musicie to szybko robić, ponieważ, ponieważ yy, to zabiera H P. No i już mam po, po prostu niebieski klucz. No i teraz wam pokażę, gdzie możecie się uleczyć, bo tutaj będziecie się musieli naprawdę dużo leczyć, a jest tylko takie jedno miejsce, gdzie możecie się uleczyć w świecie właśnie V I P. Więc dobra, mam już niebieski klucz, to teraz sobie pójdziemy po jakiś inny, ale najpierw to wychodzicie sobie na tą górkę. No i jak widzicie, tam, tutaj macie teraz zooma, tam musicie wskoczyć, patrzcie, tutaj wskakujecie i teraz schodzimy troszeczkę w dół. No i teraz wchodzimy sobie tutaj, jak widzicie, teraz do góry, no i musicie iść do domku Blixa. No i Blix ma tutaj taki klocek super leczenie, gdzie się możecie uleczyć. No i teraz wam pokażę, gdzie jest fioletowy. To schodzicie sobie na sam dół. No i jak wziąć fioletowy? Jest to naprawdę trudno, bo jest tam lawa, więc tutaj jak widzicie jest fioletowy klucz, więc sobie wskakujecie. Szybko bierzecie i mam jedno H P, jak widzicie. Mi się to ledwo co udało, więc naprawdę jest to trudne do wzięcia. Więc po prostu musicie kilka razy próbować i do żółtego klucza i do właśnie czerwonego też jest tak trudno się dostać, więc zaraz wam to wszystko pokażę. Więc pierwsze musimy iść znów do tego Jakby to powiedzieć, chyba Dex, Dexa, Dexa musimy iść. No i wtedy po prostu się tam uleczymy u niego. Więc sobie do niego tutaj, jak widzicie, wchodzimy, robimy sobie parkoury. No i jak widzicie, mam znów tutaj super leczenie, no i się uleczyłem. No i gdzie teraz? Teraz to sobie idziemy właśnie na drugą stronę, na drugą stronę tutaj, gdzie wam pokażę. O, idziecie sobie właśnie tutaj, gdzie ja jestem. Teraz co musicie zrobić? Teraz skakujecie do góry, no i macie czerwony klucz. Pokażę wam teraz to miejsce i gdzie to wygląda. Patrzcie od góry, no i tutaj jest po prostu czerwony klucz. Go też jest trudno się dostać, ale go wziąłem <laughs> i mam jedno H P też, więc po prostu <laughs> wszystko robię na farcie, ale się wszystko jak na razie udaje. Co? Zginąłem, ziomeczki, ja nie mogę. Dobra, szybko wezmę te trzy klucze, no i się po prostu widzimy. Dobra, ziomeczki, jak widzicie, już mam te trzy klucze, czyli czerwony, fioletowy i niebieski. No a teraz, gdzie jest żółty? No to jest po prostu naprzeciw domka Blixa. No jak jesteście koło tego domka Blixa, to musicie po prostu wskoczyć na to, yy, no na to nie wiem na co. Po prostu skaczecie tutaj, no i teraz, yy, jak widzicie, już widać yy, żółty klucz. No, no i jak się tam po prostu dostać? Yy, właśnie sam nie wiem, ale zaraz się dowiem, czyli wskoczyłem gdzieś tutaj. No idziemy właśnie teraz do góry, no i jestem właśnie tutaj. No i gdzie jest żółty, żółty klucz? Aha, muszę iść chyba jeszcze raz do góry, dobra, jestem u góry, spoko. No i mamy tutaj żółty klucz, ja nie mogę. Ogólnie wszystkie klucze tak trudno właśnie zebrać, więc jeśli, jak ktoś to po prostu zbierze, to jest po prostu serio kozakiem, bo tak mi trudno to wszystko było zbierać, że to masakra. Zgaduję, że teraz pewnie jeszcze zginę, użyję przynajmniej małej potki, może się stąd jakoś szybko wydostanę. O, na przykład tędy, o dobra, da rady, da rady, więc jest spoko. Teraz jakbym mógł po prostu usunąć to, to by było też spoko. Okej, przedostałem się, no i teraz gdzie są właśnie te bramy? Te bramy są wszystkie tutaj, no i sobie przechodzimy przez wszystkie bramy. No tutaj mamy fioletowy, wszystko, wszystko, wszystko. No i jak widzicie, mam też właśnie tajemnicę w świecie V I P. Było ją naprawdę trudno dostać, ale mi się udało, więc po prostu jest naprawdę spoko. Mamy już właśnie wszystkie tajemnice, więc mam nadzieję, że wam tym właśnie odcinkiem y, pomogłem. Jak tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!